I tutaj jest podpis Jan Pędich i to jest podpis mego ojca. I tu nie ma tego Z. Ja myślę, że ponieważ te akta były pisane po rosyjsku, to one potem jak były tłumaczone, jak były odnawiane czy przepisywane, to to Z się zgubiło. A to jest Pocztarska i to jest matka mojej matki, a Adela Pocztarska to jest moja matka. I ta rodzina Pocztarskich to jest ta rodzina po Kądzieli. Moja babka z domu była Wyżyk i tamci się pisali przez rzecz z kropką. Moja matka wniosła do tej rodziny te obyczaje szlacheckie. Ludzi, którzy poprawnie mówią po polsku, którzy piszą bezbłędnie. I mój ojciec potem też mówił i pisał bezbłędnie, ale on się ucywilizował jakby poprzez żonę, bo ona nie była bogata, to była, ci Wyżykowie, to była szlachta, która tak biedniała z pokolenia na pokolenie, ale oni mieli tą pozycję taką, że oni są ze szlachty. I potem mój ojciec na tej podstawie, że on tam pracował, potem się on usamodzielnił i przeniósł się do Sokołowa, gdzie założył zakład fotograficzny. Moja mama opowiadała mi, że przyszedł soldat rosyjski, ale ponieważ mówiła soldat rosyjski, to myślę, że to carski był, że to pierwsza wojna. I przyprowadził ze sobą Żyda jako tłumacza. Bo moja mama ten rosyjski to tak znała piąte przez dziesiąte, a poza tym szlachcianka to wypadało tępić język rosyjski. Z tego mówiło się, że on nie rozumie tego, bo to obcy język jest. I więc dlatego ten soldat przyszedł z Żydem jako tłumaczem.
A to był taki Żyd właśnie, który bardziej znał rosyjski <laughs> niż polski. No i ustawił się ten sołdat w tym atelier, takie było malowane na ścianie, taki widok takiego parku jakiegoś, bo to taka była wtedy moda. I ten soldat stanął i coś chciał, i tak zaczął pokazywać. I pyta, moja matka pyta tego Żyda, co on chce. A on chciał, a ten Żyd mówi, on by chciał różę. Co moją mamę zdziwiło, dlaczego soldat chce różę. No, nie ma róży. No ale on koniecznie, żeby on, bo on chciał róży. Moja mama się pyta tego Żyda, a niech pan mi powie, a jak po rosyjsku jest róża? A on mówi, karabina. Karabina to jest orużje, czyli uzbrojenie, <laughs> czyli ten karabin. On by chciał, żeby móc na zdjęciu mieć karabin, no bo to co za soldat, który nie ma z czego strzelić. Bo to był czas, kiedy używało się szklanych negatywów z chlorkiem żelaza. I ten chlorek żelaza czerniał, ale bardzo powoli. Wobec tego naświetlanie, robienie zdjęcia polegało na tym, że się wkładało taką kasetę z tą kliszą, to na to trzeba było mieć ciemnie, żeby po ciemku włożyć i tą kasetę się wsuwało w aparacie.